Chciałem wam się czymś pochwalić, jakby ktoś nie zauważył. 3000 pękło w nocy. Także jestem zadowolony, szczęśliwy. Nawet nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie fajnie. Dzisiaj pokażę wam, ale tak jak wrócę do domu, pokażę wam mniej więcej, jak montuję, jak to przebiega, jak to wygląda, tak z grubsza. A tymczasem mama przed chwilą ode mnie wyszła, bo miałem wizytę mojej kochanej mamusi i lecimy na miasto. Słuchajcie, siedzę sobie właśnie w kolejce do manekina z koleżanką i pokazała mi swój telefon. Chciałem wam pokazać. Już nie chodzi o telefon, a o ten pokrowiec. No jest kozacki po prostu. Normalnie ty. To jak, on wygląda trochę jak ten. Buk, jak miał ten strach z Muminków. Buka? <laughs> Trochę jak Buka, nie? Totoro, no wiem. <laughs> Jak to mawia mój przyjaciel Lędzik, na deser jest osobny żołądek. Nażarłem się jak totalne prosie. O jeny, jeny. Korzystając z tego, że jest ładna pogoda i widno wiosna, prawie lato, to wpadłem do Manu, bo widziałem, że nowy mural powstaje w Manu. I jak rano patrzyłem, to było tylko kilka kresek, a teraz wygląda on już tak. Na dzisiaj chyba już skończyli prace artystyczne. Reszta będzie prawdopodobnie kontynuowana jutro, bo jeszcze trochę brakuje. Ale fajnie to wygląda. Komponuje się pod te urodziny manufaktury, która już 10 lat. 10 lat tutaj już jest.
Baby, hit it.
Właśnie mnie jakiś miły pan przepuścił. Pomoże on miał pierwszeństwo. Dzień dobry. Dzień dobry. O! Słuchajcie, dzisiaj zostałem podwójnie zaskoczony, ponieważ <clears throat> najpierw wychodzę z manufaktury i jakiś chłopak, którego niestety imienia nie znam, bo mi się trochę spieszyło, no mnie <laughs> zaczepia, że siema, siema vloger. Także jeżeli mnie w tym momencie oglądasz, to serdeczne pozdrowienia. A potem jadę sobie, już miałem coś gadać do kamery, a obok mnie dojeżdża jakiś rowerzysta. Jak się okazuje, kolejny człowiek, który zna mnie tam z filmu z YouTube'a. Przed chwilą właśnie odbyłem bardzo miłą pogawędkę, także serdeczne pozdrowienia również dla Irka. I nie wiem, która jest godzina, ale już myślę, że będzie w pół do dziesiątej. Także jadę do domu w końcu nagrać <clears throat> ten montaż, jak wam montuję te filmy, żebyście mogli sobie zobaczyć. Ale to w domu będę za jakieś 20 minut. Cholernie cieszę się, że oglądają mnie ludzie z mojego miasta, bo w sumie do nich bardzo chciałem też dotrzeć.
One can make a love, love, start that.
Teraz jeszcze, tak żeby mi się spać nie chciało, bo już jest pół do jedenastej, to trzeba się trochę zdenerwować.
Never fear, follow every dream when clouds appear.